Szydełkujesz i skończyła Ci się włóczka? Pokażę Ci, jak dołączyć nową włóczkę bez supełków.
Oh, that's all right.
Wbij szydełko w pętelkę. Wbij szydełko pod obie nitki, narzuć włóczkę, przeciągnij ją i puszczamy teraz ten koniuszek. Dobieramy sobie nową włóczkę, robimy z niej pętelkę i przeciągamy, kończąc półsłupek. Z tyłu teraz mamy dwie niteczki, które troszeczkę dociągamy. Teraz układamy je wzdłuż naszej pracy i przerabiamy dalej półsłupki.